Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie i w kolejnej porcji testów. Dzisiaj będę testować próbki, które przysłała mi Ania, Perfumowa Bajka, pozdrawiam serdecznie. I to jest już chyba drugi, druga część film, <laughs> filmu z, z testowaniem paczki od niej. Tutaj sobie przygotowałam dzisiaj dziesięć zapachów, tak żeby to było jakoś bardziej poukładane. Tam mi jeszcze kilka zostało, to będzie na następny odcinek. Tutaj dużo mam takich zapachów, które ja poprosiłam ją o przysłanie mi próbek. Konkretnie chciałam poznać te zapachy, a niektóre są takie, które ona mi tutaj dołożyła, także bardzo się cieszę. Tak więc jeżeli jesteście ciekawi moich pierwszych wrażeń, bo zawsze to podkreślam, to są pierwsze wrażenia, nawet jeżeli ja coś przetestowałam, te próbki jeden czy dwa czy trzy razy, to nadal ja uważam, traktuję to jako takie, wiecie, pierwsze wrażenia. Wydaje mi się, że wszystkie z tych zapachów, o których będę dzisiaj mówić, testowałam, ale nie jestem do końca pewna, bo jakoś tak mi trochę chaotycznie szło, mówiąc szczerze. A jeszcze też muszę Wam powiedzieć, że trochę się spieszę z tymi testami, dlatego że zaczyna coś kwitnąć. Ja już po prostu czuję, że zaczyna coś kwitnąć, także ja wiem, że później przez kilka nawet kolejnych miesięcy ja nie będę ufać do końca swojemu nosowi, także trochę się spieszę z tymi testami, żeby jak najwięcej tych perfum przetestować, a też muszę Wam powiedzieć, że jak robię film, to jakoś tak bardziej sobie to wszystko w głowie układam i jakoś taką bardziej ostateczną, powiedzmy bardziej ostateczną opinię o, o, o danym zapachu potrafię powiedzieć. Ja i tak te próbki wszystkie trzymam, jestem w ogóle taki trochę horder, jeśli chodzi o próbki. Bardzo lubię je trzymać i bardzo lubię do nich wracać, nawet za kilka miesięcy, nawet za rok. Coś mi się odmieni, coś mi tam kliknie, że ja coś podobnego miałam i lubię po prostu wracać po dłuższym czasie nawet do tych zapachów. Dlatego ja zawsze mówię, że jak testuję próbki, to to są bardziej takie pierwsze wrażenia. No dobra, taki wstęp przydługawy. Zapraszam Was już do testu. I zaczniemy od Mon, Mon Amour Aurora. Mówiąc szczerze, to jest chyba coś, co mi Ania sama wrzuciła, bo kompletnie nie kojarzę. Nie wiem nawet, co to za perfumy, co to za marka. Aurora. Ja w ogóle zauważyłam, że Ania to dużo ma takich perfum jakichś włoskich, z Włoch albo nie wiem co. Tak mi się to kojarzy, u niej zawsze jakieś takie włoskie perfumy widzę. Natomiast mówię, nie wiem, nie mam pojęcia, co to za marka Aurora. Zapach wydaje mi się jest różany. Chociaż mnie czasami róża potrafi oszukać z czymś innym, ale to jest dla mnie taki zapach delikatnie różany, taka różowa róża, delikatnie kwaskowa, świeża, z dodatkiem może jakichś cytrusów, może bergamotki, może mandarynki, coś w tym stylu, ale to jest takie troszeczkę słodkie, ale w taki rześki sposób. To nie jest nic tam gourmandowego, to nie jest żadna tam dżemowa róża, tylko bardziej taka słodko-rześka, taka bardziej owocowa. Wiosna, kwiecista sukienka, jakaś taka, wiecie, młoda kobieta w, w kwiecistej sukience, coś w tym stylu. Bardzo przyjemny zapach. Trochę się tutaj zaczyna trochę tak jakby pogłębiać, być może on, on jest na jakiejś takiej drzewnej bazie, bo czu, czuć tutaj taką delikatną głębię, taką ciepłotę, ale ogólnie zapach naprawdę bardzo przyjemny. Jest czysty, ale nie kojarzy mi się mydełkowo. To nie jest tego typu typowo świdrująca w skronie róża, tylko taka czysta, świeża, rześka, lekko kwaskowata, lekko owocowa, ale zapach jest czysty i rześki, bardzo ładny. Kolejny to, a tak, to jest coś, co ja bardzo chciałam poznać, to jest Oud Glacial, czy to tak powinno się mówić, od Reminiscence. I to jest zapach miętowy. Pamiętam, że jak opowiadałam o zapachach miętowych, mam właściwie tylko jeden w swojej kolekcji taki zapach, to właśnie, <laughs> znowu odetchnęłam tym, to właśnie Ania wspominała, żeby ten przetestować. Natomiast skąd inąd wiem, że to już jest zapach też troszeczkę ciężko dostępny, także nie wiem jak z, z dostępnością. Oud Glacial od Reminiscence. I to jest zapach stricte miętowy. Moim zdaniem taki zapach bardzo unisex, bardzo rześki, bardzo chłodny, typowy na, na lato. Taka mięta, mięta taka cytrynowa. Tak jakby mięta z czymś cytrynowym. Ale też tutaj właśnie w tyle, no to, no bo jest ten Oud Glacial i ja wierzę, że tutaj też jest, jeśli, jeśli nie oud, to, to jakieś może inne drew, drzewo, ale no skoro w nazwie jest Oud Glacial, to bym powiedziała, że to jest oud. I rzeczywiście czuć tutaj taką, e, takie drewno pod spodem, jak gdyby tego zapachu, ale jest to wszystko takie bardzo chłodne i takie ostre. W tym zapachu nie ma żadnego takiego otulenia, jakiejś kremowości, czegoś takiego, tylko wszystko jest takie bardzo chłodne, bardzo ostre. Ale nie chcę powiedzieć, że ostre w jakimś męskim stylu, bo dla mnie wciąż ten zapach jest doskonałym uniseksem. Po prostu jest idealny, mówię, na lato, na, na upał. Ja jak za pierwszym razem testowałam te perfumy, to one mi dosyć szybko uciekły ze skóry, ale Ania mówi, żeby im dać szansę i przetestować właśnie w te chłodniejsze dni. I tak mam zamiar zrobić, bo Ania mi przysłała taką dosyć sporą tutaj odlewkę, także ja na razie przestaję testować jak gdyby głębiej <laughs> ten zapach, tylko rzeczywiście zostawię sobie tą odlewkę na lato i wtedy zobaczę, jak on się latem będzie układał. No a mówię, jeśli chodzi o dostępność, to, to trudno jest mi powiedzieć, ale na pewno coś, czego warto przetestować, warto spróbować, o ile, tak jak mówię, perfumy są wciąż dostępne. Dalej mam, trochę tutaj się roztegowywało. Desnuda, ale kurczę, tu mi się z, y, nazwa marki, y, nazwa marki mi się zamazała. Desnuda i ja, wie, ja na pewno tutaj napiszę, bo ja wiem, co to jest, po prostu mi teraz uciekło, uciekło mi to z głowy. <laughs> Także zostawię tutaj napisane. Nie wiem, czy ja to testowałam, mówiąc szczerze. Wydaje mi się, że to jest jakiś zapach taki delikatnie w stylu retro. Wiecie co, siedzę tutaj, wącham i wącham i nie potrafię jakoś sensownie tego ubrać w słowa. Jest delikatnie ostry, delikatnie taki przykurzony, jakby trochę paczulowo-kwiatowy, ale nie potrafię w żaden sensowny sposób opisać tego zapachu i nawet nie potrafię powiedzieć, czy on mi się podoba, czy nie.
Wydaje mi się, że to jest kwestia po prostu mojego nosa. Ja wciąż jestem trochę zapchana, natomiast ja nie, nie mam na co czekać, aż to przejdzie, bo ja wiem, że to nie przejdzie przez kolejnych kilka miesięcy. Bo to jest wciąż jeszcze taki trochę zimowy katar, a za chwilę się zacznie ten wiosenny katar, więc to po prostu się nie polepszy. Na razie będę musiała po prostu odpuścić testy tych konkretnie perfum, bo nie umiem ich opisać. Pachną mi trochę kwiatowo, trochę ostro, trochę w stylu vintage, może retro, ale nie do końca. Raczej jest to zapach kwiatowo-mydlany, ale taki ostrawy, taki trochę ciężki. Yy, nie wiem, będę musiała chyba wrócić do tego zapachu, bo w tej chwili jakoś nie, nie potrafię nic sensownego <laughs> powiedzieć. A tutaj mam też coś, o co prosiłam i też się cieszę, że mi przysłała taką o sporą, yy, znaczy bo wy, wiem, że to tak ciężko powiedzieć, ale to jest dosyć spora odlewka. Aż byłam w szoku, bo to jest Safari od Ralph Lauren. Pamiętam, jak Ania w jakimś tam jednym z ostatnich filmów mówiła, że wreszcie ma, że zawsze chciała mieć te perfumy, że zawsze chciała poznać, poznała, kupiła. I ja, mówiąc szczerze, też od dawna byłam ciekawa tych perfum, bo sama nazwa mnie ciekawiła, czym w ogóle one są inspirowane, jak to w ogóle jest ujęte w tym zapachu. I też wydawało mi się, że to będzie jedne z tych perfum w stylu retro czy vintage, które mogą mi się spodobać, że to może być coś podobnego do Duny, do Dune, czy co ja zawsze z tą Duną, <laughs> że coś do Dune podobne, że coś w tym stylu. I wiecie co, podoba mi się ten zapach i jak za pierwszym razem go wąchałam, to już od razu jak tylko dostałam tą paczkę, to nie byłam pewna, stwierdziłam, ok, znam, ale to chyba nie dla mnie. Teraz jak drugi raz podchodzę do tego zapachu, to stwierdzam, że on mi się jednak podoba. Jest jakaś taka fajna zieloność w nim. I, i jest, jest w nim coś podobnego do Dune. Ma taką suchość, jakąś taką vintage'ową, <laughs> nie wiem, przyprawową suchość, ale z drugiej strony jest w tym zapachu też coś zielonego. Tak, to tak jakby do Duny dodać jakieś takie nuty zielone, ale jest w nim też taka czystość, yy, trochę kojarząca mi się z Shalimarem, którego ja nie lubię, ale przez to, że tutaj ten zapach jest taki zielony, no nie wiem, no jest, jest, yy, zdecydowanie pachnie delikatnie vintage, ale to, co bardzo mi się podobało, to jak jedna z Was yy, w jakiś tam czas temu yy, skomentowała, że w tej chwili zapachy vintage to zapachy niszowe, bo są tak inne od tego, co mamy dzisiaj na rynku, że mi się wydaje, że niektóre przynajmniej zapachy vintage naprawdę kojarzą się raczej niszowo niż z czymś takim, wiecie, z zamierzchłych czasów. I ten zapach właśnie taki jest. Gdyby mi ktoś powiedział, że to jest, nie wiem, jakiś wypust yy, Amouage, <laughs> to bym uwierzyła. On pachnie na tyle jakoś tak ekskluzywnie, na tyle elegancko, przede wszystkim zapach elegancki, czysty, yy, tak, w taki styl troszeczkę old money, ale przy okazji są tutaj jakieś takie ciekawe, niespotykane nuty. Tak jakby, tak jak mówię, tak jakby do Dune dodać czegoś zielonego i jeszcze to pomieszać trochę może z Shalimar.
Ładny jest ten zapach, czuć ten sznyt retro, czuć ten taki może delikatną aldehydowość, czy nie wiem co to jest, taki właśnie czysty, taki mydlany, yy, mydlane nuty, ale przy okazji są jeszcze tutaj takie suche, właśnie jest ta suchość taka przyprawowa, ale jeszcze dodatkowo z nutami zielonymi. Bardzo fajny zapach. Ja na razie sobie pocieszę się po prostu tą odlewką, bo nie ma co się spieszyć. Znowu to jest jeden z tych zapachów, które prawdopodobnie jeżeli się ma, to się używa, wiecie, od czasu do czasu, na jakąś okazję albo nie wiem co. Yy, także ja na, na razie będę się cieszyć tą odlewką, ale prawdopodobnie zacznę łowy. <laughs> Yy, chętnie bym weszła w posiadanie, ale jakiegoś małego flakonu, może trzydziestki nawet, jeżeli, jeżeli znajdę, nie wiem. Yy, tak, ale na pewno jest to coś, co warto przetestować, jeżeli lubicie zapachy niesłodkie, bo właśnie tutaj nie ma żadnej słodkości, nie ma żadnej słodyczy. On jest delikatnie taki otulający, jakby trochę, no bo tam są te przyprawy, więc one dają wrażenie takiej, wiecie, takiej ciepłoty, takiej przytulności, ale on jednak jest czysty, jednak jest też trochę zielony, trochę suchy. Jeżeli lubicie coś w tym stylu, lubicie na przykład Dune, lubicie y, jakieś inne takie właśnie niesłodkie, suche, nie chcę nawet iść w rejony słonia, bo to w ogóle nie, nie jest ten kierunek, to, to jest bardziej takie suche, czyste, no wiem, że się powtarzam. Jeżeli lubicie w ogóle zapachy retro, to na pewno warto się poznać z Safari od Ralph Lauren. Kolejny zapach też, który bardzo chciałam poznać i to jest Rochas y, Tocade. Y, tak, Tocade. To jest też coś, co zawsze chciałam poznać. Ja przez jakiś czas nawet byłam bliska zakupów w ciemno tego zapachu, dlatego że zawsze jak słyszałam jakiekolwiek opisy, to słyszałam, że on jest taki właśnie bardzo mocno waniliowy, taki ciepły, słodki i tak dalej. I rzeczywiście on jest waniliowy, ale tutaj jest ten, jest taka pudrowość i, i on jest jednak w tym stylu takim retro, który będzie się może jednym osobom podobał, wiadomo, jednym nie. Na przykład styl retro tego Safari bardzo mi się podoba, tak samo jak podoba mi się styl retro Dune, czy, czy nawet mojego ulubionego Salvador Dali. Natomiast tutaj jest taka ciężkość, taka pudrowość, która mi się kojarzy z jakimś takim ciężkim futrem. No wiecie, kojarzy mi się z tym wszystkim, co nie chce nam się, co nie chcemy, żeby nam się kojarzyły perfumy vintage. I tutaj ja niestety to wyczuwam. Z jednej strony tak, ta wanilia jest bardzo fajna, bo ona nie jest taka przesłodzona, to nie jest taka wanilia jak w dzisiejszych zapachach gourmand, to jest taka bardziej wytrawna wanilia. No ale jednak ciepła, delikatnie słodka, to ten zapach jest taki dosyć skomplikowany, czuć tam jakieś inne też nuty, delikatną owocowość, może jakąś taką drzewną bazę i tak dalej. Także jest ten zapach taki bardziej skomplikowany, bardziej złożony.
Jest ładny, ale jest w nim taka jakaś vintage'owa pudrowość, której ja za bardzo nie lubię. Także koniec końców cieszę się, że zapachu nie kupiłam w ciemno, no i bardzo się cieszę, że ten zapach poznałam. Znowu ta próbka jest dosyć spora, więc ja sobie go będę używać. Wydaje mi się, że teraz nie jest już pora na ten zapach. Być może jak przyjdzie jesień, zima, to po prostu sobie tej próbki poużywam. Kolejna w sensie jesień i zima. Jak sobie, to wtedy sobie tej próbki poużywam i być może zmienię zdanie, być może, wiecie, ta pudrowość taka vintage'owa mi się spodoba, albo nie wiem, przestanę ją może w ten sposób odbierać, także ja sobie oczywiście tą próbkę zatrzymam i mówię, wrócę do zapachu w kolejnym sezonie grzewczym. Dalej, co to jest? Ja nie wiem, czy w ogóle to testowałam. Wanilia, wanilię Pepe Rosa, Esenza Milano. Esenza Milano to jest na pewno marka, wiadomo. Wanilia Pepe Rosa. I tak jak mówię, Esenza Milano, tak mi się właśnie Ania kojarzy z jakimiś markami włoskimi, o których nikt nie słyszał. <laughs> Oczywiście to mówię w, w pozytywnym znaczeniu, bo ja lubię, jak ludzie mówią o markach, o perfumach, których, o których nikt inny nie mówi i o matko, ale to jest mocne. Mocne, słodkie. Rosa, Pepe Rosa? Yy, nie. <laughs> Nie, nie. Wiecie co? Jest ten pepper tutaj, bo to ma taką ostrość, chociaż robi się ciekawiej. Wiecie co? Ten zapach jest taki bardzo gęsty, słodki, ciężki, słodki powiedziałam już. Może karmelowy? Cukier, karmel, wanilia, tonka, puder do tego. Z czymś mi się kojarzy ten zapach. Nie, to jednak nie jest dla mnie, ale może mi się trochę kojarzy z... Wiem, z czym mi się kojarzy. Z y, Kashmiri, Kashmir, Kashmir od Chopard. Taki mocno waniliowy, mocny, taki słodki, gęsty. Nie czuję tutaj róży. Tego pieprzu też już nie czuję. On był w otwarciu, dawał taką delikatną ostrość. Teraz już tego nie czuję. Nie, zapach bardzo słodki. Chyba tutaj jest jakaś brzoskwinia albo morela albo coś. Z czymś mi się kojarzy. Jeszcze, jeszcze nie jest ten kaszmir. Nie wiem, jak sobie to uprzytomnię, to, to może zostawię tutaj w, na, w napisie, a, a jak nie, to nie. Ale z czymś mi się kojarzy ten zapach. Wiecie co? To jest na pewno zapach, który się będzie podobał osobom, które lubią zapachy gourmand, zapachy słodkie, takie właśnie gęste, otulające i tak dalej. Bo ten zapach jest naprawdę mocny i on jest ładny, ale to zdecydowanie nie jest coś, w czym ja się będę dobrze czuła. On jest dla mnie po prostu zbyt duszny i zbyt słodki. Może zbyt duszny to nie o to chodzi, bo ja lubię takie przyduszające czasami zapachy, ale y, dla mnie jest po prostu zbyt słodki. I tutaj są te takie mdłe, takie nuty, właśnie może jakaś morela, może jakiś karmel, czego ja osobiście w perfumach nie lubię. Coś takiego ciężkiego, coś takiego uderzającego, nie wiem, takiego mdlącego po prostu dla mnie. Ale zapach na pewno, y, ja już to wyczuwam po tym psiknięciu, że prawdopodobnie to ma dobre parametry, bo to jest takie, wiecie, bardzo gęste i, i ja już czuję, że to mi się tutaj przyczepi do, do, do skóry i nie będzie się chciało zmyć. Ale tak, na pewno zapach wart poznania. Co ciekawe, co to w ogóle za marka jest, ta Esenza Milano. Być może tam Będą jakieś inne fajne perfumy, nie wiem, trzeba by się przyjrzeć. Black Metal, a to ja, to ja testowałam, Richmond, J. Richmond, znowuż Black Metal. Znowu ja nie wiem, co to w ogóle jest za marka. Mam nadzieję, że to będzie na Fragrantice. Pamiętam tak, to jest coś, co mi się, co mi się podobało. Wiecie co, wydaje mi się, że tutaj jest duża ilość pieprzu, przynajmniej w otwarciu. Tak to odbieram, taki bardzo pieprzny zapach, wiecie, jak otworzycie paczkę pieprzu i odetchniecie to i chce Wam się kichać, to tutaj coś w tym stylu jest. Tak, taki mocny, czarny pieprz, świeżo zmielony. Uwielbiam ten, uwielbiam taki zapach po prostu. I dalej nie, wie, nie wiem, co jest, bo mnie ten pieprz tak dosyć mocno odurza. To jest naprawdę ciekawe. Wydaje mi się, że ten zapach y, może się fajnie sprawdzać nawet latem, przez to takie odurzenie, takie odświeżenie. Albo może po południu, kiedy jesteście zmęczeni i taką sobie dawkę pieprzu y, nałożyć, to może być coś ciekawego. Tak, potem to się zaczyna troszeczkę ułogadzać i robi się tak może troszeczkę owocowo, może trochę waniliowo. Nie wiem, czy tutaj są jakieś kwiaty, może jakaś, czy tutaj jest róża? Nie wiem. Ale ten y, pieprz potem robi się taki troszeczkę bardziej dymny. Tak, i całość idzie w taką właśnie troszeczkę metaliczną stronę, ale to pieprzne otwarcie podoba mi się bardzo. Wiecie co, wrócę może do tego zapachu jeszcze za chwilę, żebym tylko pamiętała, gdzie go sobie psiknęłam, bo w tej chwili oprócz tego pieprzu niewiele czuję. Aha. Zapach, który bardzo chciałam poznać, Etat Libre D'Orange, Remarkable People. Jeden z tych zapachów, które miałam na liście, że tak powiem, do poznania, ale no wiecie, zamawiam zawsze te próbki po cztery i jakoś się nie złożyło, żeby te, ten, te, te wrzu-, ten zapach wrzucić. I y, pamiętam, że Ania mówiła, Ania pisała, że y, bardzo jej się podoba ten zapach, że on jest dla niej taki właśnie przyjemny, jakiś otulający, taki na, na, na każdy dzień. Nie, nie pamiętam, może teraz zmyślam, <laughs> ale wiem, że mi pisała, że bardzo lubi ten zapach. A ja pamiętam, że jak go testowałam za pierwszym razem i teraz chyba to samo jest, to czuję jakieś takie rozczarowanie, bo y, to jest jeden z tych zapachów y, Etat Libre D'Orange, tych, y, tych wcześniejszych, tych pierwszych. Y, I wiele osób mówi, że te pierwsze zapachy Etat Libre D'Orange były dużo lepsze niż te y, ostatnie wypusty, że one były takie bardziej kontrowersyjne, że coś tam nowego wnosiły, że, te, że później te nowsze zapachy Etat Libre d'Orange troszeczkę idą w taką mainstreamową stronę. Nie wiem, czy ja się mogę do końca z tym zgodzić, no ale y, wiecie, jak to jest. Często się zdarza, że na, na początku marka wypuszcza same sztosy, a potem jest już coraz tylko <laughs> gorzej, więc może coś w tym jest, ale po prostu spodziewałam się, jako że jest to jedna z tej, wiecie, starszej szkoły Etat Libre D'Orange, spodziewałam się, że ten zapach będzie naprawdę remarkable, bo co to znaczy remarkable? Remarkable znaczy, że coś jest po, po prostu y, Wyróżniające się, tak? Mające jakieś znaczenie. A dla mnie ten zapach jest chyba jednym z najbardziej rozczarowujących zapachów Etat Libre d'Orange, bo ja nie jestem w stanie nic o nim powiedzieć. Jakoś bardzo mało go czuję, jakoś szybko mi znika. Te nuty są takie dla mnie kompletnie nie, nie, nieopisywalne. Troszeczkę cytrusowy, troszeczkę słodki, tak, unisex. I chociaż potężną dawkę sobie tutaj psiknęłam na dłoń, to ja już prawie, że tego nie czuję. Jest tutaj taka delikatna cytrusowość. Kojarzy mi się troszeczkę z tym Majuri tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, który Wam mówiłam, że zapach mi się bardzo podoba, ale y, bardzo go mało czuję i szybko znika. To ten zapach jest jak gdyby echem w ogóle tamtego. Mówię, troszeczkę cytrusowy, troszeczkę drzewny. Skoro Ania mówi, że jej się ten zapach bardzo podoba i ogólnie ten zapach ma dobre opisy, czy to na Fragrantice, czy coś, to podejrzewam, że jest to po prostu kwestia nosa. Widocznie tutaj są takie nuty, których ja nie rejestruję, nie wyczuwam, bo też się tak, też się tak może zdarzać. Tak jak z tą des, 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 Desnuda. Nie wiem, co ja tutaj czuję. Po prostu jakoś nie odbieram w ogóle tego zapachu. Dobra, ten, ten black metal, tak? Black metal to było? Tak, black metal. No kurczę, robi się to coraz ciekawsze. Taki drzewno-dymny, ale to wciąż jest takie rześkie, trochę metaliczne, bo jak mówię drzewno-dymny, przepraszam, że się drapię po nosie, bo jak mówię drzewno-dymny, czy tam, tak, drzewno-dymny, to wiem, że to się może kojarzyć z czymś ciężkim, z czymś słodkim i tak dalej, ale nie. To tutaj jest takie, takie właśnie metaliczne, takie trochę ostre, wciąż czuć ten pieprz. No podoba mi się ten zapach naprawdę. Chyba z tych wszystkich próbek, które dostałam od Ani, ten black metal jak gdyby najbardziej mi się podoba, po prostu mnie tak jakoś ekscytuje ten zapach. To jest coś, co ja bym chętnie nosiła nawet już teraz, wiecie, w taką pogodę, gdzie się już robi troszkę cieplej, ale jest jednak tutaj taka jakaś drzewno-waniliowa baza. On ma takie drugie dno, ten zapach, ale ten pieprz jest taki, nie wiem, może dla wielu osób ten zapach będzie troszeczkę też skręcał w męską stronę, no bo jest tutaj jednak duża dawka tego pieprzu, ale dla mnie to jest coś takiego bardzo uniseksowego i takiego właśnie, to jest zapach na tą porę roku, na wiosnę, na wczesną wiosnę. I taki, taki rześki, taki niezobowiązujący i trochę mi idzie w męską stronę, ale w sposób, który ja bardzo lubię. Taki właśnie rześki, no nie wiem. No nie wiem, co to w ogóle jest. Ciekawe, czy to jest drogie, czy, czy można to jeszcze gdzieś kupić. Nie, muszę zaraz sprawdzić. A tutaj mi się starło, ale ja wiem, co to jest. To jest to sopran, Sopranissimo chyba. I wydaje mi się, że w którymś z filmów Ania o tym zapachu wspominała i, i brzmiało to świetnie. I ja to bardzo chciałam poznać. Nie pamiętam, co o nim mówiła. I ja tego zapachu nie testowałam jeszcze. Tu jest znowu pieprz. No.
Co ja mam z tym pieprzem? No lubię, lubię taki, taki wiecie, że aż kręci w nosie, że aż do kichania. To jest taki zapach rześki, taki zapach, który budzi po prostu, albo kiedy macie lekki ból głowy, albo kiedy macie, nie wiem, jakieś takie, wiecie, oklapnięcie popołudniowe, to mi się wydaje, że ten zapach to jest coś takiego, co stawia na nogi. Bardzo lubię takie zapachy. Tak, tutaj jest też taki pieprz, ale chyba z różą. Znowu jest taki czysty, inny jest, niby tutaj też jest pieprz, tak jak w tym Black Metal, ale ten Black Metal jest taki bardziej smoky, taki bardziej drzewny. Tutaj jest tak bardziej świeżo, tak bardziej szamponowo, mydełkowo, ale jeszcze z dodatkiem tego pieprzu. Tak, ten zapach jest zdecydowanie, też jest unisex, ale zdecydowanie skręca w damską stronę, a ten Black Metal, bym powiedziała, że jest unisex, ale skręca trochę w męską stronę. Bardzo ciekawy, tak, wybrzmiewa mi coraz bardziej mydełkowo, ale o dziwo jest to mydełko, które mi tak nie do końca, przynajmniej w tej chwili, przeszkadza, przez te właśnie takie ostre nuty pieprzu. Może dlatego, że kojarzy mi się bardziej z takim e, mydłem... Nie, to nie jest mydełko Dove ani nic z tych rzeczy, bo tego bym nie zdzierżyła. <laughs> To jest raczej takie szare mydło. Tak, to jest zdecydowanie szare mydło. Takie, wiecie, kojarzące się z czystością i, i nie posiadające jakiegoś takiego konkretnego zapachu, tylko jest takie y, czysto mydlane i takie delikatnie ostre. Tak, to też jest zapach taki typowo na wiosnę, moim zdaniem. Świetnie by się właśnie nosił teraz. Muszę sprawdzić, czy to gdzieś ma, albo po prostu będę się cieszyć tym. Y... Chociaż znając siebie, to coś takiego jest u mnie na trzy razy. Ale bardzo fajny zapach. Też sobie go tutaj stawiam na bok. Aha, i jeszcze sobie stawiam na bok tego, ten Safari. Y, bo to jest coś, co ja będę musiała sobie, y, nie wiem, albo jeszcze raz przetestować, albo wpisać na listę, albo rozpocząć łowy. I ostatni zapach, Tonka Reminiscence. Również coś, co bardzo chciałam poznać. W ogóle, mówiąc szczerze, yy, chciałam poznać jakiekolwiek zapachy od Reminiscence, bo to jest ciekawa marka, w sensie takim, że y, mają sporo zapachów y, i to takich, wiecie, y, mam na myśli tą paczulę, wanilię, jakiś coś tam sandal, jakaś wanilia z czymś. Y, po prostu dużo takich fajnych, dla mnie brzmiąco zapachów. Y, Marka określana jako marka niszowa, ale jednocześnie stosunkowo niedroga. Ja nie wiem, jak z dostępnością tych zapachów, przynajmniej nie wszystkich, ale ogólnie marka jest niedroga, także zawsze chciałam poznać te, te właśnie zapachy Reminiscence, żeby wiedzieć, czy warto iść w tym kierunku. Szczególnie bardzo chciałam poznać tą z ich słynne paczuli, które jest w ogóle zapachem chyba z lat siedemdziesiątych, ale wciąż co jakiś czas o nim słyszę na, na YouTube jako idealną paczulę. Tutaj jest Tonka i wiecie co? Zupełnie czegoś innego się spodziewałam, bo mi się wydawało, że Tonka to jest taka y, mocniejsza wanilia, że to jest coś takiego bardziej słodkiego, yy, bardziej tak jak na przykład benzoes, to jest taka trochę inna wanilia. Tak samo wydawało mi się, że Tonka to jest taka trochę inna wanilia. Natomiast ja tutaj to odbieram zupełnie inaczej, jak gdyby bardzo mało waniliowo.
A bardziej to odbieram jako tak orzechowo. Znaczy ja wiem, że, że tonka to jest rodzaj fasoli w ogóle. Ale tak, ja tutaj to odbieram tak delikatnie pudrowo i jak gdyby bardziej orzechowo. Jak gdyby w ogóle nie odbieram tego waniliowo. Dla mnie ten zapach jest taki orzechowy, taki kremowy, znowu otulający, też trochę drzewny. Nie wiem, czy, czy to jest coś, co ja koniecznie musiałabym mieć u siebie. Znowu mówię, będę prawdopodobnie cieszyć się tą odlewką, ale ma i coś takiego, jest mało wyrazisty dla mnie, o tak. Po prostu to wszystko jest takie trochę mdłe. Być może to jest fajny, fajne perfumy na przykład do łączenia z czymś innym. Nie wiem jak dokładnie z parametrami, ale jako tak sam w sobie noszony, dla mnie on jest taki trochę mdły. Ja wiem, że on się może wielu osobom podobać, dlatego że on ma takie tendencje do tego, żeby być taki otulający, taki wiecie, ciepły, taki komfortowy i tak dalej, taki nieodwracający uwagi, ale dla mnie on jakiś jest taki troszeczkę mdlący. Ale myślę, że to jest coś, co też znowu warto poznać. Ja mówię, mam znowu sporą odlewkę i prawdopodobnie zużyję ją, ale to też będzie musiało poczekać do następnego sezonu grzewczego. Także tak, to by było, słuchajcie, na tyle. dziesięć zapachów. Ten black metal trochę mi tutaj zniknął ze skóry. Jest, ale taki trochę odległe echo już. Ja będę musiała być może, wiecie, za dużo zapachów naraz. Chyba będę musiała po prostu przetestować ten jeden zapach sam i nic więcej przez kilka przynajmniej godzin. Ale bardzo mi się podoba ten black metal. No i to sopro, Sopranissimo też jest ciekawe. Tak, taki bardzo, mówię, świeży, mydełkowy. No i wracam jeszcze raz do tego Safari. Dalej on mi pachnie tak zielono, zielono-przyprawowo. I czuć, czuć taki retro sznyt, ale on nie kojarzy mi się źle. Nie kojarzy mi się tak jak na przykład w tym e, Tocade. Nie, ten zapach w ogóle mi się jakoś tak szybko ulotnił. Nie, to nie jest coś, co, co mnie jakoś, nie wiem, zachwyca, ale no to Safari muszę Wam powiedzieć, że jest na, na pewno godne poznania. Szczególnie jeżeli lubicie takie właśnie mało słodkie, trochę vintage i tak dalej. Dobra, nie będę już przedłużać. Ym, Bardzo dziękuję za przesłanie tych wspaniałych próbek. Tak jak mówiłam na początku, ja do tych wszystkich zapachów będę jeszcze prawdopodobnie wielokrotnie wracać, bo czasami mi się coś może odmienić, czasami coś mi się może się przypomnieć i ja wtedy, wiecie, uderzam w te swoje kartony i czegoś tam szukam. Także dziękuję, że miałam, je, miałam okazję to wszystko przetestować. Serdecznie pozdrawiam Anię, a tymczasem mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Dajcie koniecznie znać, czy znacie któryś z tych zapachów, czy je lubicie, czy nie lubicie, co myślicie. Czekam na Wasze komentarze, a tymczasem życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Cześć!